Krew lecia powoli po bladych wargach królewicza, barwiąc na czerwono jedwabne prześcieradła, które niegdyś były białe jak śnieg w ogrodach Greenwich. 15-letni Edward VI konał na łożu królewskim, podczas gdy lato 1553 roku wlewało się przez okna pałacu Greenwich niczym okrutna ironia. Życie kwitło na zewnątrz, podczas gdy śmierć tańczyła wokół tronu Anglii. Ostry zapach moczu i kału mieszał się ze słodkim i mdłym aromatem maści, którymi lekarze królewscy smarowali jego szkieletowe ciało. Jego ręce, które niegdyś trzymały berło z władą Tudorów, teraz trzęsły się niekontrolowanie, gdy próbował sięgnąć po szklankę wody, której już nie mógł utrzymać. Młody monarcha, który miał być złotą przyszłością Anglii, umierał w sposób, którego żaden z kronikarzy dworu nie odważyłby się dokładnie zapisać. Powolna, upokarzająca i przerażająca śmierć, która przemieniła złotego księcia w jego własnego ducha. Ale aby zrozumieć skalę horroru, który spadł na Edwarda VI, musimy cofnąć się w czasie, gdy dźwięk dzwonów rozbrzmiewał po całym Londynie, a sam Henryk VIII płakał z radości na korytarzach pałacu Hampton Court. Był 12 październik 1537 i w końcu, po dziesięcioleciach obsesji, dwóch ściętych żonach i rewolucji religijnej, która rozdarła Anglię na pół, król miał swojego męskiego dziedzica. Jane Seymour, trzecia żona, urodziła chłopca, który miał ocalić dynastię Tudorów przed wyginięciem. Płaczące dziecko w ramionach położnej było czymś więcej niż tylko dzieckiem, było ucieleśnieniem najśmielszych marzeń Henryka VIII. Kiedy król po raz pierwszy przytulił syna, jego ogromne, opatrzone pierścieniami dłonie drżały z emocji, których rzadko dawał poznać. Dworzanie szeptali, że nigdy nie widzieli płaczącego Henryka VIII, ale w tej chwili łzy spływały po jego zarosłej brodzie, gdy patrzył na różową buzię księcia Edwarda. Mój syn, mruczał król, jego chrapliwy głos rozbrzmiewał w królewskiej komnacie ozdobionej złotymi gobelinami. Mój najcenniejszy syn. Ciężar 3 dekad frustracji, nieprzespanych nocy spędzonych na modlitwie o dziedzica, wojen politycznych i religijnych toczonych w imieniu sukcesji, wszystko to rozpłynęło się w tej chwili. Edward nie był tylko dzieckiem, był odkupieniem Henryka VIII, Dowodem, że Bóg wciąż go błogosławił, gwarancją, że Anglia Tudorów będzie nadal istnieć, nawet po jego odejściu z tego świata. W pierwszych latach życia Edward był traktowany jak święta relikwia. Każdy posiłek był nadzorowany przez zespół lekarzy i degustatorów. Każdy krok był obserwowany przez uzbrojonych strażników. Chłopiec dorastał w świecie, gdzie dziesiątki sług spełniały jego najmniejsze zachcianki, gdzie znakomici tutorzy, tacy jak John Cheke i Roger Ascham, kształtowali jego wczesną inteligencję najdoskonalszą wiedzą tamtych czasów. W wieku 6 lat Edward płynnie mówił po łacinie, dyskutował o teologii z uczonymi i rozumiał zawiłości polityki międzynarodowej better niż wielu dorosłych. Henryk VIII patrzył na syna z mieszaniną ojcowskiej dumy i ulgi politycznej, która graniczyła z adoracją. Chłopiec miał przenikliwe niebieskie oczy Tudorów, bystry intelekt charakterystyczny rodziny, a co najważniejsze, posiadał narząd rozrodczy, który zagwarantował ciągłość rodu. Podczas kolacji w wielkiej sali Hampton Court Henryk często brał Edwarda na kolana, wskazując na portrety przodków Tudorów na ścianach i szepcąc historię o wielkości, którą chłopiec odziedziczy. Będziesz większy ode mnie, mówił król. Jego słowa rozbrzmiewały między drewnianymi belkami sufitu. Edward ze swoją wczesną inteligencją wchłaniał każde słowo jak gąbka, rozwijając od najmłodszych lat niemal dorosłe zrozumienie swojego przeznaczenia. W wieku 8 lat wiedział już, że jego życie nie należy do niego. Należało do Anglii, do dynastii Tudorów, do przyszłości narodu, który zależał od jego istnienia. Ale życie, jak Edward miał się brutalnie przekonać, ma okrutną tendencję do niszczenia tego, co kochamy najbardziej. 28 stycznia 1547 roku, gdy chłopiec miał zaledwie 9 lat, Henryk VIII zmarł w swoim łożu w pałacu Whitehall. Król, który przez prawie 40 lat panował nad Europą, który rzucił wyzwanie papieżowi, który z równą łatwością ścinał głowy żonom i wrogom, po prostu przestał istnieć. Edward, jeszcze dziecko, obudził się tego mroźnego ranka jako Edward VI, król Anglii, obrońca wiary, pan Irlandii. Transformacja była natychmiastowa i przerażająca. Chłopiec, który poprzedniego wieczoru bawił się owocowymi żołnierzykami, był teraz najpotężniejszym monarchą Europy. Dworzanie, którzy wcześniej traktowali go jak rozpieszczone dziecko, teraz kłaniali mu się z prawdziwą czczą. Każde słowo, które wydobywało się z jego dziecięcych ust, było zapisywane przez sekretarze, każdy gest był interpretowany jako deklaracja polityczna.
Ciężar korony, dosłownie i w przenośnie, przyciskał jego delikatne ramiona. Edward Seymour, książę Somerset i wujek króla ze strony matki, przejął regencję z ambicją, której ledwie mógł ukrywać. W pierwszych miesiącach panowania Edwarda VI obserwował swoimi inteligentnymi niebieskimi oczami, jak Somerset umacnia władzę, eliminował rywali i rządził Anglią w jego imieniu. Królewicz, odizolowany w swoich królewskich komnatach, zaczynał rozumieć traśliwą prawdę. Był od jednej strony najpotężniejszą osobą w królestwie, ale także najsłabszą. W pierwszych latach swojego panowania Edward VI rozwijał się intelektualnie. Jego tutorzy donosili, że młody król posiadał ekstraordynarny umysł, zdolny do przyswajania wiedzy z zadziwiającą szybkością. W wieku 10 lat dyskutował o reformacji religijnej z uznanymi teologami. W wieku 11 lat rozumiał zawiłości polityki międzynarodowej better niż wielu ambasadorów. W wieku 12 lat już wykazywał arogancję intelektualną charakterystyczną społeczeństwa, poprawiając doświadczonych ministrów w sprawach państwowych. Za fasadą królewskiego dziecka, cudownego dziecka, coś złowiączego zaczynało się rozwijać. Lekarze królewscy w swoich poufnych raportach do Rady Prywatnej wspominali o niepokojących epizodach. Edward sporadycznie odkrztusał TF po długich dniach nauki. Jego skóra, naturalnie blada, czasami przybierała żółtawy odcień, którego nie dało się wytłumaczyć jedynie nadmiarą pracą. Podczas surowych zim angielskich młody król nabawił się uporczywego kaszlu, który lekarze przypisywali wilgotnemu powietrzu pałaców. Ale Edward VI nie dał się łatwo oszukać. Jego przedwczesna inteligencja pozwalała mu zauważać wahania, interpretować zaniepokojone spojrzenia, dekodować szepty, które nagle milkną, jak wejdzie do komnat. W wieku 13 lat królewskie dziecko już podejrzewało, że coś jest fundamentalnie nie tak z jego ciałem, coś, czego lekarze nie trafiły albo nie chcieli wyjaśnić. Zmiana w politycznej dynamice dworu przyspieszyła, gdy John Dudley, książę Northumberland, przeprowadził majsterski golp polityczny przeciwko Somersetowi.
W październiku 1549 roku Somerset został aresztowany pod zarzutem zdrady, a Northumberland przejął faktyczną kontrolę nad rządem. Edward VI, mający wówczas 12 lat, obserwował z mieszaniną fascynacji i horrorem, jak człowiek, który był jego protektorem, został wciągnięty do Tower of London.
Egzekucja Somerseta w styczniu 1552 roku stanowiła punkt zwrotny w osobowości młodego króla. Ja podpisałem wyrok śmierci mojego własnego wuja, napisał Edward w swoim osobistym dzienniku, dokumencie, który pozostał ukryty przez wieki w archiwach królewskich. Boże, przebacz mi, ale sprawiedliwość musi zwyciężyć nad więzami rodzinnymi. Słowa, napisane starannym pismem nastolatka, ujawniały niepokojącą przemianę w charakterze królewskiego dziecka. Dziecko, które niegdyś bawiło się ołowianymi żołnierzykami, stało się młodym człowiekiem zdolnym do zezwolenia na egzekucję bliskich krewnych. Jeśli śledzicie tę historię i jesteście pod wrażeniem złożoności i okrucieństwa królewskiej władzy, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i aktywować dzwonek powiadomień. Historie takie jak ta, które ujawniają najciemniejsze aspekty ludzkiej natury i absolutnej władzy, to dokładnie ten rodzaj treści, którą regularnie produkujemy. Wasza subskrypcja pomaga nam kontynuować dostarczać tych fascynujących i niepokojących narracji, które oficjalna historia często woli ukryć. Northumberland, przebiegły i bezwzględny polityk, szybko zdał sobie sprawę, że Edward VI staje się coraz bardziej asertywnym i potencjalnie niebezpiecznym młodym królem. Podczas posiedzeń Rady Prywatnej młody król zaczął kwestionować decyzje, proponować alternatywy i wykazywać zrozumienie polityki, które zaskakiwało nawet najbardziej doświadczonych ministrów. Jego interwencje, początkowo postrzegane jako godna podziwu śmiałość, stopniowo stawały się niewygodne dla regentów, którzy preferowali bardziej uległego monarchę. Od 1551 roku raporty lekarskie dotyczące Edwarda VI stawały się coraz bardziej niepokojące. Dr Wendy odnotowywał częste epizody gorączki, niewytłumaczalną utratę wagi i uporczywy kaszel, który produkował krwawą płocinę. Jego królewska mość wykazuje wszystkie oznaki osłabionej konstytucji, napisał lekarz królewski w poufnym raporcie z września 1501 roku. Zalecam całkowity odpoczynek i wzmacniającą dietę z czerwonym mięsem i mocnymi winami. Ale Edward VI, zafascynowany swoimi królewskimi obowiązkami i pod wpływem obsesyjnej etyki pracy charakteryzującej Tudorów, odmawiał zwolnienia tempa. Nadal studiował godzinami, uczestniczył w długich posiedzeniach Rady Prywatnej i utrzymywał rozległą korespondencję z europejskimi przywódcami. Jego determinacja w idealnym wypełnianiu swojej roli króla dosłownie go zabijała. Zimą 1551-1552 roku coś fundamentalnie zmieniło się w wyglądzie Edwarda VI.
Dworzanie, którzy nie widzieli go od kilku tygodni, byli zszokowani jego przemianą. Królewskie dziecko, które w wieku 11 lat nadal miało krzepki wygląd typowy dla Tudorów, teraz wyglądało na upiorne. Jego policzki, niegdyś różowe, stały się wklęsłe i blade. Jego oczy, choć nadal błyszczały inteligencją, wydawały się mniejsze na twarzy, która straciła wszelką dziecięcą puchnałość. Jego królewska mość wydaje się być o 10 lat starszy w ciągu kilku miesięcy, napisał ambasador francuski Antoine de Noyes w depesze do króla Henryka II z Francji. Na dworze krążą pogłosy, że młody król cierpi na chorobę, której lekarze nie potrafią zdiagnozować. Niektórzy szeptą o zatruciu, inni o rodzinnym przekleństwie. List przechwycony przez angielskich szpiegów ujawnił, że pogorszenie stanu Edwarda VI stało się tematem międzynarodowych spekulacji. Wiosną 1552 roku Edward VI nabawił się niepokojącej obsesji nad śmiercią. Jego opiekunowie donosili, że młody król często zadawał szczegółowe pytania o proces umierania, o to, co dzieje się po śmierci, o to, jak zmarłych królów pamięta historia. Ten mroczny niepokój objawiał się w jego osobistych pismach, które stawały się coraz bardziej ponure i filozoficzne. Jaka wartość ma król, który umiera młodo? Eduardo zapisał w swoim dzienniku w maju 1552 roku, jaki testament może pozostawić władca, który nigdy nie miał szansy udowodnić swojej wielkości. Słowa napisane pismem, które stało się mniej pewne, sugerowały, że młody król zaczynał mierzyć się z własną śmiertelnością z przerażającą jasnością. Sytuacja stała się krytyczna latem 1552 roku. Eduardo VI rozwinął wysoką gorączkę, która utrzymywała się przez tygodnie, towarzyszyły jej epizody majaczenia, podczas których krzyczał imiona zmarłych, swojego ojca, swojej matki Jane Seymour, która zmarła kilka dni po jego narodzeniach, a nawet Anny Boleyn, drugiej żony Henryka VIII, która została stracona przed narodzeniami Edwarda. Zrozpaczoni lekarze dworscy próbowali coraz bardziej radykalnych metod leczenia, upuszczania krwi, środków przeczyszczając, maści zrobionych z metali szlachetnych, a nawet zbiorowe modlitwy prowadzone przez czołowych teologów dworu. Podczas szczególnie ciężkiego epizodu w sierpniu 1552 roku Eduardo VI obudził się w środku nocy, krzycząc, że widzi w swoim pokoju ucorowane duchy. Straż Królewska, zaniepokojona krzykami niosącymi się korytarzami pałacu Greenwich, zastała młodego króla siedzącego na łóżku, wskazującego na puste kąty pokoju i szeptącego imiona po łacinie. Doktor Wendy, wezwany natychmiast, zastał Edwarda VI w stanie ekstremalnego pobudzenia z wysoką gorączką i rozszerzonymi źrenicami.
Czekają na mnie, mruknął młody król, ściskając rękę lekarza z zaskakującą siłą. Wszyscy zmarli królowie czekają na mnie. Słowa zapisane przez samego doktora Wendy w jego dzienniku medycznym ujawniały, że Eduardo VI zaczynał doświadczać halucynacje, które mieszały jego wychowanie religijne z najgłębszymi lękami przed śmiercią. Wrzesień 1552 roku przyniósł chwilową poprawę stanu Edwarda VI. Gorączka zmalała, majaczenia ustały, a młody król zdołał wznowić część swoich królewskich obowiązków. Ale ci, którzy dobrze go znali, zauważyli, że coś zasadniczo się zmieniło. Jego osobowość, wcześniej charakteryzująca się żarło ciekawością intelektualną i królewską pewnością siebie, teraz wykazywała oznaki paranoi i melancholii. Eduardo VI zaczął podejrzewać, że jest truciony, domagając się, aby wszystkie jego posiłki były testowane przez wielu degustatorów. Podczas posiedzeń Tajnej Rady młody król demonstrował epizody ekstremalnej drażliwości, po których następowały chwile głębokiej apatii. Jego mość wydaje się być dwoma różnymi ludźmi, napisał Sir William Cecil, sekretarz stanu, w poufnym liście. Raz wykazuje błyskującą inteligencję, która zawsze go charakteryzowała, a raz wydaje się nieobecny, jakby jego umysł był gdzie indziej. Obserwacja Cecila uchwyciła przerażającą prawdę. Eduardo VI rozpadał się psychicznie, podczas gdy jego ciało fizycznie się pogarszało. Na początku 1553 roku stało się jasne, że Edward VI umierał.
Młody król, mający teraz 15 lat, stracił tyle na wadze, że jego królewskie szaty wyglądały jak namioty na jego szkieletowym ciele. Jego skóra przybrała żółtawy odcień, którego lekarze nie potrafili wyjaśnić, a jego włosy, niegdyś złote i lśniące, stały się matowe i łamliwe. Co jeszcze bardziej niepokojące, Eduardo VI zaczął doświadczać niewytłumaczalnych krwawień. Krew ciekła mu z dziąseł, z nosa i okazjonalnie z uszu. Książę Northumberland, zdając sobie sprawę, że król umiera, rozpoczął desperacką intrygę, aby zmienić sukcesję tronu. Eduardo VI w chwilach jasności umysłu został przekonany do podpisania dokumentu, który wykluczał jego przyrodnie siostry, Marię i Elżbietę, z linii sukcesyjnej, mianowiąc Lady Jane Grey, wnuczkę Henryka VIII, jego następczynią. Decyzja podjęta przez młodego króla, który ledwo mógł trzymać pióro, pokazywała, jak daleko Northumberland był gotowy się posunąć, aby utrzymać władzę.
Wiosną 1553 roku Eduardo VI zaczął odczuwać objawy, które przerażały nawet najbardziej doświadczonych lekarzy. Na jego ciele pojawiały się i znikały bolesne obrzęki. Jego paznokcie przybrały niebieskawy odcień, sugerujący problemy z krążeniem. Co jeszcze bardziej przerażające, młody król zaczął tracić włosy garściami, pozostawiając łyse miejsca, które sprawiały, że jego głowa wyglądała na głowę znacznie starszego mężczyzny. Jego mość wykazuje objawy choroby, której nie potrafię zidentyfikować, napisał dr Wendy w swoim ostatnim oficjalnym raporcie medycznym. Jego objawy są sprzeczne z jakąkolwiek znaną chorobą. Obawiam się, że mamy do czynienia z przypadkiem, który wykracza poza współczesną wiedzę medyczną. Wyznanie lekarza królewskiego, mężczyzny, który leczył angielską elitę przez dziesięciolecia, ujawniało skalę medycznej tajemnicy otaczającej śmierć Edwarda VI. Ostatnie miesiące życia Edwarda VI charakteryzowały się przyspieszoną degradacją, która szokowała wszystkich, którzy go znali. Młody król, który niegdyś imponował ambasadorom swoją przedwczesną inteligencją, teraz ledwo mógł prowadzić spójną rozmowę. Jego dni były naznaczone epizodami intensywnego bólu, który sprawiał, że się garbił, jęcząc z bólu. W nocy jego krzyki rozbrzmiewały korytarzami pałacu, tworząc atmosferę terroru, która wpływała na cały dwór. W maju 1553 roku Eduardo VI rozwinął kaszel, który produkował zieloną i krwawą plutwinę. Zapach, który emanował z jego ciała, stał się tak silny, że dworzanie unikali jego obecności. Jego stolce, według zachowanych sprawozdań medycznych, zawierały krew i ropę, wskazując, że coś gniło w jego ciele. Młody król, świadomy swojego pogarszającego się stanu, zaczął odmawiać jedzenia, twierdząc, że wszystko smakuje jak ziemia i krew. Ostatnie tygodnie życia Edwarda VI były koszmarem, który wymykał się wszelkiemu zrozumieniowi medycznemu. Jego ciało, niegdyś naczynie nadziei narodu, stało się źródłem horroru. Otwarte rany pojawiały się na jego skórze bez wyraźnej przyczyny, stale krwawiąc i wydzielając cuchnący zapach, którego nie dał się zamaskować nawet najsilniejszymi perfumami. Jego oczy, choć wciąż świadome, stały się żółtawe i przekrwione. Teraz ostatnie chwile króla Edwarda VI. W swoich ostatnich chwilach Eduardo VI był odwiedzany przez Tomasza Cranmera, arcybiskupa Canterbury, który próbował zapewnić duchową pociechę młodemu, umierającemu królowi. Cranmer, człowiek, który widział śmierć wielu możnych, był wyraźnie poruszony stanem Edwarda VI.
Nigdy nie widziałem tak wielkiego cierpienia, napisał arcybiskup w swoim osobistym dzienniku. Młody król wydaje się płacić za grzechy całej dynastii Tudorów. 6 lipca 1553 roku Eduardo VI zmarł w pałacu Greenwich. Jego ostatnie słowa, zapisane przez doktora Wendego, brzmiały: Jestem słaby, panie, ale ty jesteś silny. Okaż mnie. Chłopiec król, który urodził się jako zbawienie Anglii, umarł jako przerażone dziecko, błagając o ulgę, która nigdy nie nadeszła. Śmierć Eduarda VI została oficjalnie przypisana gruźlicy, ale lekarze tamtych czasów wiedzieli, że to wyjaśnienie było niewystarczające. Objawy, jakie rozwinął młody król, ekstremalne osłabienie fizyczne, niewytłumaczalne rany, pozorna rozkład ciała jeszcze za życia, sugerowały coś znacznie bardziej złowrogiego. Nowoczesne teorie sugerują, że Eduardo VI mógł cierpieć na rzadką chorobę genetyczną, być może mukowiscydozę lub chorobę Wilsona, które mogłyby powodować zaobserwowane objawy. Lecz prawda medyczna ma mniejszą znaczenie niż prawda symboliczna. Eduardo VI, rozpieszczony syn Henryka VIII, umarł w sposób, który wydawał się boską karą za występki jego rodziny. Chłopiec, który miał być odkupieniem Tudorów, stał się ich najokrutniejszą klątwą. Jego powolna i mordercza śmierć brzmiała jak ostrzeżenie o niebezpieczeństwach absolutnej władzy i dynastycznej obsesji. Dzisiaj, ponad 400 lat później, grób Eduarda VI w opactwie westminsterskim jest odwiedzany przez tysiące turystów, którzy znają jedynie zsanitozowaną wersję jego historii. Niewielu wie, że młody król spędził swoje ostatnie miesiące w niewypowiedzanej agonii, że jego ciało rozkładało się jeszcze przed śmiercią, że jego krzyki bólu rozbrzmiewały po królewskich pałacach jak ścieżka dźwięku do końca epoki. Śmierć Edwarda VI reprezentuje coś więcej niż koniec młodego życia. Reprezentuje upadek dynastycznego snu, bankructwo królewskiej obsesji, dowód na to, że nawet absolutna władza nie może chronić swych posiadaczy przed okrutnymi kaprysami losu. Chłopiec król, który miał być nieśmiertelny, stał się śmiertelnym przypomnieniem, że ostatecznie wszyscy jesteśmy podatni na siły, których nie możemy kontrolować, niezależnie od tego, ile koron nosimy lub ilu poddanych przed nami się kłania. Henrykek VIII poruszył niebo i ziemię, aby zapewnić sobie męskiego następcego, ale syn, którego tak bardzo pragnął, stał się wcielenieniem ludzkiej słabości.
Eduardo VI umarł tak, jak umierają wszyscy ludzie, ze strachem, z bólem, błagając o miłosierdzie, które nigdy nie nadeszło. Jego przerażająca śmierć służy jako stała pamiątka, że za wszelką pompą i okolicznością królewskiej władzy jest tylko śmiertelna materia, krew, która może być przelana i życie, które może zostać zgaszone z taką samą łatwością jak świeca zdmuchnięta przez wiatr.